Cześć wszystkim, z tej strony Kevin, a to jest kolejny odcinek do tego sezonu Vlogmas. Do Wigilii świąt zostało już tylko 18 dni, a w tym odcinku będę mówić o 10 nowych kanałów HD już o operatorów. Nowe kanały MWN Networks już nadają i tylko to w jakości HD. Operatorzy odsuną też standardowo i przygotowano nowości do swoich ofert. Wielu widzów czekają swoją szerszą ofertę muzyczna i rozrywkowa. Spać to są znają i jakość nowości to są to świeci kablowych, IPTV i OTT. MWN Networks nową ofertę HD dla operatorów. Przedstawiciele MWN Networks poinformował na forum statku.pl że 10 nowych kanałów telewizyjnych grupy Comedy Channel Extra, Printex TV, Music 80s, Music 90s, Music Zeros, Music Hits, Music Live, Music Club, TVC Reality oraz VMAX Cafe. Już działa, a do operatorów począwszy od standardowo standardowego, jak dodał, wszystkie są stacje będą nadawane w jakości HD, a na razie nie został żaden operator nie pozwolono jakość wersji, nie zrobiono wersami SD, zalogowanym możesz istnieje. Wiadomo zauważyć, że w jedności wycofanych z kanałów wycofanych z końcem roku kanałów muzycznych MTV, czyli to spółka Paramount Skydance, jest dostępna wyłącznie w jakości SD. Tytuły takie jak MTV 80s, MTV 90s, MTV Zeros, MTV Hits oraz Club MTV, nie to też te MTV Live jest nadawana jest w jakości HD. Tymczasem nowe kanały MWN Networks to Music 80s, Music 90s, Music Zeros, Music Hits, Music Club i Music Live warunkowo również w jakości HD i należało to pamiętać, że z starszych teledysków może być niedostosowanych przekordowanych w jakości SD. Poza również filmy zauważyłem też, że MWN Networks ma już podpisane umowy z operatorami, każdy będą ogłosić swojej szczegóły współpracy swoją związki oraz swoje czasy. Poza to, że grupa MWN Networks zapodobno też mimo uruchomienia nowego kanału społecznego społecznego religijnego o nazwie Musanesh TV, który wystartował ponownie jest na początku 2026 roku. Dodam jeszcze, że Paramount Skydance został wyłączony z końcem 2025 roku na kanały takich jak MTV 80s, MTV 90s, MTV Zeros, MTV Hits, MTV Live, Club MTV i Nick Music, a natomiast Polsat Comedy Central Extra i Cinek dopiero z końcem 2026 roku. I to było na tyle, jeśli chodzi o nowe kanały, 10 nowych kanałów HD już u operatorów. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za uwagę i do zobaczenia.